Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, Szymeq, i dzisiaj jest ze mną Agu.
Cześć wszystkim!
Czyli pierwsza dziewczyna właśnie w openingu w Minecrafcie. No i słuchajcie, w openingu z Tritsusem udało wam się wbić powyżej 6000 łapek, więc tutaj też, nie, Agu?
No myślę, że to jest minimum takie, które widzowie powinni wbić, bo ta seria jest naprawdę super.
<laughs> Właśnie.
Ogólnie ja chciałabym cię pochwalić, Szymeq, bo wspaniałą tą mapę zbudowałeś, bardzo mi się podoba.
Super. Mhm. No, dzięki, dziękuję bardzo, ale słuchajcie, dzisiaj odcinek będzie też trochę inny. A co będzie się działo, mianowicie, Agu? Co się będzie działo?
Mianowicie wydarzy się coś takiego, że nie będziemy ze sobą walczyć. O nie, nie, moi drodzy widzowie, znaczy widzowie Szymka.
O nie. Mhm.
Będziemy dzisiaj bronić się, ponieważ zaatakują nas straszne zombie.
Mhm. Więc naprawdę będziemy się bronić, nie będziemy walczyć między sobą swoimi itemami, a będziemy walczyć tymi itemami, które zdobędziemy właśnie z zombiakami. Będzie 100 zombiaków, które będą się pojawiały w przeciągu 2 minut, więc to będzie chyba w miarę takie trudne, przynajmniej tak myślałem, bo co półtora sekundy praktycznie będzie się pojawiać coś. No i myślę, że to tyle. <laughs> Nie ma co ty.
Ja tylko chciałam dodać, że możesz tak czy siak zrobić ankietę i zapytać się widzów w tym momencie, czy wy myślicie, że damy radę?
Aha. Tak. Więc macie w prawym górnym rogu tutaj.
Czy damy radę?
Czy damy radę? Ja myślę, że tak, damy radę, ale <laughs> możecie zagłosować i zobaczymy, czy uda nam się pokonać tą falę zombie. No, więc co chcesz pierwsze otwierać teraz?
Dobra.
Czy otwieramy? Może byśmy otworzyli pierwszy raz teraz tą skrzynkę dyniową.
Nie? Dobra, niech będzie.
Dobra, czyli otworzymy sobie po 8 tak samo. Najpierw może ty, jako że jesteś gościem.
Okej. O, dziękuję ci bardzo. Ja wiem, że ogólnie zawsze grasz z innymi...
Mhm. Nie zawsze, właśnie tylko raz grałem.
Nie zawsze? A, okej, no dobra, no to przepraszam, <laughs> wychodzi na to, że nie oglądam tak bardzo twojej serii, aczkolwiek przeglądam.
<laughs> Tylko z grałem w to, wiesz. <laughs> To znaczy, wiesz, tak na pierwszym odcinku, nie, dwa razy grałem, faktycznie, dobra, to w sumie większość grałem. O, masz fajne spodenki już.
Kamuflaż Creepera to w sumie tego.
Więc myślę, że to jest przydatne, bo może one się boją. Oj, szkoda, bardzo by nam się przydało jakaś kosa taka, żeby nam coś.
Pasuje mi do oczu. O, to prawda. Teraz w sumie możemy nie rywalizować, tylko trzymać kciuki, żeby jak najlepsze przedmioty nam wypadały.
O, mam marchewkę, która daje plus 2 damage'u, czekaj, pokaż. Ile ci zabrało? Dwa serduszka?
Serduszko.
Serduszko. To spoko. Ale żeby jej nie zjadł czasami prawym przyciskiem myszy, bo będzie przy.
Kosa! Kosa!
A, no nie, no co, no weź.
Ej! Było tak blisko. Ale mam zbroję kostka.
Okej, spoko, dobra.
Czyli już jestem prawie uzbrojona.
To teraz ja. Tu, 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 ru. O, i oczywiście możecie zasubskrybować też kanał Agu, macie oczywiście w karcie też.
Zapraszam.
Tak, tak, ona tam też nagrywa różne gry i w ogóle Simsy możecie wbić.
Tak, zapraszam.
Dobra, mam bluzkę zombie. Ej, ale przypadek, patrz, będę się ich jakby ukrywał między nimi.
O, fajowo. Nie będzie, ale to nie będzie ich widać, nie?
Więc masakra.
Ciebie wśród nich.
<gasps> Będzie czerwone, czerwone, czerwone!
Kamuflaż. Będzie? Nie.
Nie, no Agu, co ty masz za pecha?
Niebieski.
Nie będzie mnie widać.
Adidasy Blaze'a.
No ale Blaze'a też się chyba boją zombiaki, co? Tak mi się wydaje.
No, mam nadzieję.
Mam też taką nadzieję, że one się boją właśnie.
Czerwony?
Please, chociaż ten różowy.
Nie, różowy chociaż będzie. Okej, jest różowy, super.
Okej, jest. To moje czy to twoje? Bo moje, bo ja mam dwa itemy.
To twoje, ty.
O, 7-milowe buty, ale nie działają. Bo są też dodane chyba w tej skrzynce 7-milowe buty, które dodają chyba bieganie szybsze.
A, to szkoda, że nie działają.
O, szybo, a jeszcze?
Będzie czerwony? Będzie czerwony?
Jest! Dobra, Agu, co ci wleciało?
Super. Klik, nie widać go.
Knockback 3. No takie trochę nieprzydatne. Będziesz musiała je odpychać.
Ale to... Aha, to ja guzikiem mogę tak o zrobić po prostu.
Odpychać. O matko, ale mnie bijesz tym guzikiem, no.
Okej. Przepraszam, chciałam wypróbować, czy guzik tak działa.
A jak się nazywa? Klik i robisz co chcesz? Czy jak?
Klik, nie widać go.
Aha. No bo może wtedy, wiesz, jakby nie widać go, bo odleciał za daleko albo coś.
No możliwe, możliwe.
O, będzie chyba różowe albo fioletowe. Fioletowy też jestem zadowolony.
Będzie różowy?
Mam klatę, a jeszcze... A nie, akurat... A, ale dobra, zamienię, bo ona w sumie... A nie, no daje mi jedno więcej.
Dobra, zdecydujesz później, ja otwieram.
Dobra, ale kurczę, trzeba się przygotować na tą falę zombie.
To jak się nazywa twoja klata?
Zniszczona złota klata dla nie najlepszych ziomeczków. Aha, dzięki.
O nie, myślałam, że będzie czerwony, tak było blisko.
Prawie, ale masz spodnie zombie.
O, no właśnie.
Ej, to może, a teraz możemy się wymieniać itemami jeszcze chyba, nie?
Dobra, to w sumie chcesz kamuflaż zombie?
Ej, to daj mi, daj mi, no, a ja ci dam najwyżej bluzkę zombie. <laughs> A nie, bo nie mogę.
Nie, no to nie będzie kamuflaż zombie wtedy.
To ja założę. Okej, dobra, założę, patrz, jestem teraz... Okej, co mi wyleciało? To moje teraz, czy to twoje?
Twoje.
Ile masz itemów? Ja mam 5.
Jednym mi zabrałeś, więc powinnam mieć 5.
To masz to.
Dobra.
<laughs> I czyli teraz masz 5, tak?
Wymiana.
Czy ja teraz zabiorę ten mieczyk? Ten mieczyk jest mój. Wykałaczka klocucha. No okej.
O, super.
O, tylko nam zmieni jeszcze poziom trudności, żebyśmy się nie męczyli na razie. O matko, coś źle zrobiłem. Czerwone będzie?
Nie, fioletowy.
Nie, fioletowe, ale co ci O, ale masz siekierę, czyli możemy już czegoś bić.
Masło na patyku. Dobra, będę biła masłem.
O, <laughs> bo to jest niby, że złote, wiesz, i dlatego masło.
No tak, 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 zrozumiałam.
No, dobra. <laughs> Takie żarty.
Ha, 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 ha.
Śmieszne. No, ej, jak mamy walczyć z zombie, to oczywiście słabe itemy nam wylatują. Ale mam spodnie zombie teraz trochę lepsze, nie są już zniszczone.
No to prawda. Super, w takim razie.
Więc jest spoko, patrzcie jak tutaj.
To może uzbieramy na dwa kamuflaże zombie, zobaczymy.
O, to by było spoko.
Otwieram.
Tu. O kurczę, ta kosa przeleciała, ale było blisko.
Tak, znowu tak blisko. Ogólnie kuszą nas te przedmioty lepsze.
No.
Na Silverfishy mam kilof.
O, na Silverfishe. <laughs> Więc trochę kiepsko też. Ale patrz, dostałaś achievement.
No właśnie, super, jestem super.
O, będzie czerwone, będzie, będzie, będzie. Please, nie, nie leć. O, jest.
Jest!
Mam czapkę ziomeczka. Trochę słabo jak na takie cele.
No to teraz jesteś ziomeczkiem, ziomeczku.
No, ale mam już połowę armora zajęte.
Dobra, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Jedna rzecz jeszcze, ostatnia rzecz stąd.
Ostatni, nie? Nie ten przycisk.
O, właśnie. <laughs> No, ale słuchajcie. O, no nie, ale będzie fioletowe.
Nie.
Tak, jest fioletowe. Co ci wleciało? Siekiera lepsza. Siekiera, siekiera.
Siekiera, siekiera. Siekiera, siekiera.
Sharpnessem 3. To właśnie to jest z tej piosenki.
Tak właśnie domyśliłam się również.
Tu, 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 tu.
<laughs>
<laughs> Dobra, ale... O, please, jeszcze dwa.
Będzie? Będzie?
Nie będzie. Nie.
Ojejku, i tak o włos.
Kamuflaż creepera. <laughs> Masz już też.
I słuchajcie, musicie teraz Szymkowi zostawić łapkę na pocieszenie, bo on chyba się bardzo zasmucił, że tak było blisko.
No. Tak. No ale dobra, zmieniamy wtedy teraz skrzynki. No i też znowu otwieraj pierwsza.
Dobra.
Kolejne 8 itemów lecimy, no.
A może teraz ty pierwszy będziesz otwierał?
No dobra, no to ja lecę pierwszy, żebyśmy się wymienili. I by się przydało jeszcze nam coś bardziej takiego lepszego do bicia, co? Ja się boję trochę.
No, trzymajmy kciuki za czerwone, żółte i różowe.
Aj. No ale mam zbroję z kamuflażem niebo. No niech będzie.
Okej, to będziesz mógł latać. Nie będzie ci widać.
No chyba nie. <laughs> Ej, ale faktycznie jakbym teraz się ustawił w tej mojej zbroi pod niebo, to mnie praktycznie trochę nie widać.
No właśnie, czekaj, patrz, fioletowo i różowo jak tutaj się zrobiło.
<laughs> O, jest fioletowe. Masz zbroję, ale chyba słabszą, co nie?
Klata narfa. Uuu, klata narfa, to ja zakładam klatę narfa.
Uuu, to lepiej załóż. <laughs> Lepiej załóż jak klata narfa.
Uuu.
Dobra, czyli jeszcze 7 itemów każdy z nas ma do otworzenia, bo dopiero pierwsze. Okej, jest spoko. Mam czapkę, hełm dealera. To najwyżej ja ci dam zaraz, o, zaraz ci damy. Ale nie, na razie żeby trzymał w ekwipunku, będziemy się wymieniać później najwyżej.
Dobra, dobra, żebyś wiedział, ile tam było ich.
Ta. Bo to jest po prostu trochę ajdź. No, ale dlatego nie walczymy ze sobą, że też tak nie chcę bić dziewczyny, nie?
No i jak się niebiesko zrobiło.
No.
Tak, tak, on po prostu się boi, żebym go pokonała i tyle.
<laughs> I też coś nowego chcę wprowadzić do tej serii, żeby cały czas nie było bicia ze sobą, nie? Tak myślę, że to by też taka...
Tak, mam nożyce pasterza, jakby co.
O, a mi teraz pogotowie leci, więc chyba to znak, że to jest dobre.
Ijo, ijo.
No. No weźcie, no! To jest ustawione jakoś, że nie chce mi to wylatywać.
No wiesz, teraz oboje jesteśmy jakby w jednym teamie, więc wszystko jest przeciwko naszej dwójce.
No. Przeciwko nam. Please, coś fajnego może. O!
Różowy będzie, nie?
Jeszcze. Jest! Dobra, co ci wleci?
Super.
Buty, ale one nic nie dają specjalnego, ale możesz je sobie założyć.
Najkacze Pottera.
O, bo to jest z tego...
To w sumie wolę najkacze.
Bo Nike'acze to jest, nie wiem czy wiesz, ale to jest z tego, jak wybudowałem tego wielkiego Harry'ego Pottera w Minecraft, to miał Nike takie, wiesz. I po prostu z tego się to wzięło.
Tak, widziałam. Bardzo fajny też swoją drogą.
O, jest fioletowe. Okej, no nie no, znowu czapka, hełm dealera. Weź, dealerek, nie dawaj takich hełmów.
Oj, to będziemy mogli oboje mieć. Ja już chciałam odbierać, a nie wylosowałam.
<laughs> Ale dobra, zobaczymy. Jestem ciekaw właśnie, jak to wszystko wyjdzie. Co te skrzynki nam dzisiaj w głowach poprzewracały?
Wiesz co, jak będzie tak wychodziło, to raczej nam nie wyjdzie, bo nie mamy czym się bronić.
Ja naprawdę, nie mamy... Dajcie nam cokolwiek do bicia. Masz siekierę, siekierę przynajmniej, ale to z tego trzeba.
Mam dwie siekiery, więc dam ci jedną. Dam ci masło, a będę walczyła siekierą, siekierą.
O, mam zegar, on jest bardzo dobry. Zegar jest dobry, bo ma wprowadzone w sobie jakby...
Zegar?
O, popatrz. Ile zabrałem?
Dwa.
A z marchewki? Jeden, czy pół nawet.
Pół.
Pół, no to zegarka lepiej. A jeszcze zobacz, czekaj.
Patrz, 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 patrz!
O!
A.
Nie! Nie, było tak blisko!
A tak, takie, o, zrobiłem. O, masz, biegaj, będziesz biegać szybciej.
Już myślałam, że będzie.
Załóż sobie.
Mam laczki flasza, super. No właśnie, założę sobie.
O, to gites, gites, gites.
To będę miała jak uciekać przed tymi zombiakami i zostawić cię w boju.
No, ej, w ogóle nie pomyślałem, bo bez sensu cię biłem, bo jakby trochę ci się zużycia już dało na zbroję.
Ano, zepsułeś mi klatę narfa.
No. O nie. Ale mam miecz gierbka, więc super, super.
Okej.
I jeszcze zostało nam, słuchaj, dwa itemy. Dwa itemy nam zostały. Tobie trzy, ale...
Mam nadzieję, że będą szczęśliwe. Nie, teraz niebiesko, to nie będzie. Nie patrz znowu na końcu, dlaczego?
Już się pojawiała. Ale masz hełm swój, więc... Ale się i tak jeszcze wymienimy później.
Na razie mam kaktusa.
I miejmy nadzieję, że... O!
Nie. <laughs> Ale dobrze, że niebieski nie jest.
Ale mam miecz lepszy. Pogromca hejterów. No, więc mam nadzieję, że jakoś nam się przyda.
No, lepiej nie hejtujcie, bo tutaj mamy pogromcę hejterów.
No, no. Mamy pogromcę hejterów i zostało nam, słuchaj, tobie dwa itemy, mi jeden. Kiepsko trochę. No dobra, ale masz też pogromcę hejterów.
No, fioletowy to lepszy niż niebieski zawsze.
Też masz pogromcę hejterów, więc jest gites.
Tak, teraz
Masz z czym się bić.
po hejterach. Tak.
No i koniec. No i nieźle. No dobra. Otwieraj. Zobaczymy, jak to się potoczy.
Ostatnia.
Dobra.
Będzie fioletowe.
Fioletowe, może coś ci jeszcze fajnego wleci. Siekiera kolejna, to najwyżej jakoś się powymieniamy teraz tym wszystkim. No i zobaczymy, czy uda nam się...
Robione w Chinach.
Dobra, to po co wymieniamy się?
Tu masz chińską siekierkę.
Ja ci dam w takim razie lepszy hełm. I to trzeba wszystko, co mogę ci dać, bo nic więcej nie... Mogę ci dać najwyżej jeszcze spodnie, jakby ci się zepsuły.
Wiesz co, ja ci mogę dać...
Dam ci spodnie, jakby ci się zepsuły. No, kolejne.
Dobra, potrzebujesz czegoś jeszcze ty? Bo ja w sumie mam tą złotą klatę, którą ty mi dałeś.
Nie. Tylko zapomnieliśmy jednej rzeczy zrobić.
Mam 3 pary butów.
Musimy sobie dać trochę jedzenia z Game Moda, bo jednak możemy na tym sporo ten. Więc damy sobie...
Albo efekt saturacji. Chyba że...
Albo tak. Nie no, bo to będzie za szybko nam odradzać życie, wiesz? Więc jednak, żeby było trochę trudniej, to damy sobie jedzenkę, bo saturacja by nam cały czas, wiesz, jakby wznawiało życie.
Aha, no dobra. Okej, okej.
Więc damy sobie po stekach, żeby nam się nie skończyły.
Ja sobie wezmę guzik też.
Dobra, tak. O.
Wiesz co?
Mhm.
Lepszy jest... Nie, wiesz co, wezmę sobie siekierkę. Nie wiem, bo mogę ci dać ewentualnie jakieś bronie jeszcze. Dlatego, że ja mam i guzik.
Ja właśnie nie wiem czym. Motyka mocy chyba nic nie robi.
Masz jeszcze masło.
O, dobra. Ale nie, ja mam zrobione w Chinach.
No to daj.
Masz, dobra.
Dobra, to najwyżej tak to zrobimy.
Dobra, więc jesteśmy przygotowani.
I czy jesteśmy gotowi?
Chyba jesteśmy gotowi. To wciśniesz przycisk za mnie, zrobisz to, bo ja się boję.
Oczywiście, zrobię to.
Tutaj jest ten przycisk. O nie, i chodź szybko na środek, szybko.
Uwaga, wcisnęłam.
Okej, dobra, gdzieś się pojawią zaraz zombiaki.
My nie wiemy gdzie, bo...
Aha, difficulty! Aaaa! O, ta.
A czas już leci? Tak? A, jest zły.
Dwa. O, dobra, ale to będzie trochę mniej zombiaków.
Dobra, już teraz i tak niewiele nam to ułatwi. Dobra, mamy zombiaka pierwszego, więc bijmy.
Dobra. Dobra, ja będę teraz pilnował może z drugiej strony, żeby one w miarę...
Oglądaj się za siebie, bo spawny są w różnych miejscach.
Okej. Gdzieś na środek musimy, no. Uwaga, żebyśmy to przetrwali.
O nie, już mam połowę HP.
To uważaj, jak A?
Dobra.
Będę biegać i zbierać je w jedno miejsce. Wiesz co, a może spróbujemy ich odepchnąć, zrzucić z platformy.
Dobra. Ja nie mam czym, więc ty możesz tak próbować.
Dobra, próbuję.
O nie, ej, ich jest już dużo tutaj.
Ja je zwabię wszystkie i spróbuję je zepchnąć.
O nie. Ej, mały zombiak, nie!
Walcz z gówniokiem!
Najgorsze.
W sumie chociaż nie chcę ich spychać może.
Najgorsze, co może być.
Może trzeba je bić.
Ja właśnie idę tutaj ich trochę pospychać, jak to będzie w miarę możliwe, ale nie mam niestety czym. Dobra.
Jest za dużo.
Ej, szkoda, że w ogóle nie mamy jakiś scoreboarda, kto więcej zabija tych zombiaków. To jest do pomyślenia, najwyżej na kolejny odcinek dam.
No fakt, to fakt.
Urururu.
Ale jest ciężko, powiem ci, z tymi brońmi, które mam.
Dobra. Chociaż chyba będziemy widzieć, jak wcześniej nie zabijałeś zombiaki, to po prostu będą w naszych statystykach.
Chyba nie zabijałam.
Bo już testowaliśmy wcześniej. Ale cię goni ta horda zombie!
No właśnie, to jest masakra jakaś.
Ej, ja muszę coś zjeść, chyba. Ale ty masz na szczęście tego speeda.
Ej, Szymek, jakim cudem ty walczysz z jednym zombiakiem?
No bo ty zgarniasz wszystkich. Tak to jest już.
Bo nie stoisz na środku.
Ja nie wiem, czy mam ich widzieć w ogóle, co mi najwięcej, ale chyba ten zegar zajmuje i siekiera też spoko będzie zajmowała. Bo ona zadaje...
Uważaj za tobą.
Okej, widzę, widzę. O matko, zobaczymy, kiedy to się skończy. Ale około 2 minuty one się spawnują, co 1,5 sekundy, więc 100 zombiaków jest.
No, jest ich trochę.
O nie, siekiera mi się zaraz... Ej, nie pomyśleliśmy o tym. Siekiera mi się zepsuła, więc...
Zaraz spróbujemy coś z tym zrobić.
Uważaj.
Czekaj, tylko żeby mnie nie biły. Ja mam jeszcze jedną siekierę w razie czego, jakbyś chciał.
Ty masz dwie siekiery, nie? Dobra, bo tu są złote siekiery, więc one, wiesz... One się szybko niszczą.
No mają małą wytrzymałość.
Dobra. O nie! O, ale wleciałem tutaj w tą hordę.
Ale przynajmniej możemy je bić masowo, to też jest dobre, że one tak w kupie wszystkie na mnie idą.
Jak jest miecz, no. Dobra, lecę w nią, okej. Żebyśmy się...
Ej, trochę mnie zaczyna lagować.
O nie, ja sobie jeszcze zjem coś, żeby mi się powoli generowało to życie. O matko.
Ej, gdyby nie buty flesza, to już bym chyba była martwa.
No a właśnie, jak zginiemy, to koniec już, nie?
No właśnie. O nie, gówniok!
O.
Pomóż! Nie poradzę sobie z tym gówniokiem!
Lecę, lecę, lecę! Uciekaj, uciekaj!
Jak to uciekać?
Uciekam, ja cię próbuję jakoś jego zabić.
Próbuję go zepchnąć. Czekaj, guzik, guzik!
Okej.
Nie mogę. Mam mało HP, muszę uciekać.
Uważaj, bo ciebie uderzyłem. Uciekaj, uciekaj, zjedz sobie coś. <gasps> O matko, naprawdę, co się dzieje? Uciekaj, ile tych zombiaków?
Ta horda zombie jest masakrą jakąś.
Ile to będzie trwało jeszcze? Trochę przesadziliśmy z tą liczbą chyba.
Chyba tak, ale słuchaj, to jest pierwszy raz, będą emocje na pewno.
O matko.
Mam tylko nadzieję, że nie zginiemy.
Mam nadzieję, że to nie daje nam cały czas, tylko że te 2 minuty minęły praktycznie i one się już nie będą spawnować.
No nie wiem, póki co nie widzę, żeby się pojawiały nowe, ale może po prostu to jest kwestia, że ich tak dużo jest.
Też na razie nie widzę, może już minęło te 2 minuty. O matko, musimy sobie z tym poradzić, ale ja już byłem też blisko śmierci, miałem 3 serduszka. <gasps> Tutaj jest blokada! A! Dobra. Ej, zbroja mi się powoli też niszczy. O matko.
Ja w ogóle nie patrzę na zbrojkę, nie wiem, czy mam zbrojkę.
Masz całość.
Mam jeszcze.
Dobra, takie na dwie hordy podzieliliśmy ich teraz. O matko.
Dwie drużyny. Czy dadzą radę?
Ty masz trochę większą tą hordę, tak patrzę. O matko, dobra.
Okej. Trochę jeszcze zostało tutaj tych mi zombiaków.
Boję się, że pogromca hejterów mi się zaraz skończy, chociaż jeszcze nie jest tak źle.
Też ja się boję. Dobra, ja może trochę postaram się o krytykale teraz. Też będę na nich trochę skakał. Dobra. Jak coś, to mam jeszcze drewniany, ale on się zepsuje o wiele szybciej.
Ojejku, muszę chwilę pobiegać, się zregenerować.
No, ja trochę... Zaraz mi się skończy.
Ej, nie jest tak źle. Powiem szczerze, że jest lepiej niż sądziłam, że będzie, bo one rzeczywiście skupiły się w jednym miejscu na nas i trochę łatwiej w gromadzie je tłuc.
No. No, myślę, że też trzeba trochę większy interwał dać między tym, że oni się pojawiają. Bo zmieniliśmy, że praktycznie to jest 1,5 sekundy, a miało być początkowo co 3 sekundy, ale... Tak czy siak myślę.
To fakt, wiesz, wtedy byśmy jakby walczyli z nimi bardziej w pojedynkę i to byłoby nawet trudniejsze chyba.
No. O nie, mi się już zepsuł w takim razie ten. Niedługo będę musiał walczyć z zegarem.
Potrzebujesz jakiejś broni?
Nie, jeszcze mam. Ale mam 3 serduszka. Ale zabijasz tutaj, masakra.
Ojejku, ja też mam 3 serduszka. Słuchaj, moja horda już jest prawie posprzątana.
Okej. Ale nie wiem, za kim się rzuciło więcej. Chyba za tobą, ale ty miałaś też... Aj, trochę lepsze.
Pół serduszka!
Uciekaj!
I ostatni zombiak. Dobra, zregeneruję się i ci pomogę.
Ja mam 4. O nie, 3. Dobra, szybko sobie zjem. Okej. Co ty? Ale ich odganiasz tutaj tych. O nie.
Pomagam ci i popycham ich w twoją stronę.
I ostatni zombiak został.
<laughs>
<gasps> Ostatni zombiak! O matko.
Ale wygraliśmy, słuchaj, bo przetrwałam, a byliśmy drużyną.
Wygraliśmy, przetrwała.
<laughs>
Ale masakra. Ale zobaczmy w takim razie, ja może tylko sprawdzę szybko, jakie są nasze statystyki zabójstw zombiaków.
Okej. Da się chyba w statystykach, czy się nie da w statystykach zobaczyć? Masz statystyki i tam powinno być zabite.
Gdzie one są statystyki?
I będziecie musieli mi uwierzyć na słowo, że zabijam 42 moby, czyli ty powinieneś więcej ich zabić.
Statystyk. Ja zabiłem 63. Ale może już wcześniej trochę pozabiję.
A, czyli tak, czyli dobrze jest, bo kilka się nie pojawiło na początku i zniknęły, nie?
Tak, ale to w miarę... Nie, no bo wtedy nam wychodzi powyżej 100, więc no na razie tego nie będzie, ale na kolejnym odcinku już na pewno będą statystyki zombiaków, więc wytrzymaliśmy to, co prawda byliśmy drużyną, więc Agu tutaj...
Wytrzymałam, tak. Ale muszę uznać, że ty również, prawie do samego końca.
Tak, po prostu się rzuciłem na tego zombiaka przy jednym HP i mnie trafił. No ale dobra, trzymajcie się. Mam nadzieję, że wam takie coś się spodobało. Zostawcie łapkę w górę oczywiście, jeśli jeszcze nie zostawiliście.
No właśnie, pamiętajcie o tym.
No. Wbijajcie też do Agu oczywiście na kanał. No i zobaczcie poprzednie odcinki z tej serii, jeśli jeszcze nie widzieliście. Trzymajcie się, do zobaczenia, dzięki Agu jeszcze raz, elo!
Dzięki wielkie, papa.
Fu!